Witam Was ponownie, tu Robert Dragon, Pietrzyk. W dniu dzisiejszym, słuchajcie, jesteśmy na, no może nie na misji, ale nadal na patrolu tak zwanym zwiadowczym. No i dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć pewne rzeczy i parę słów na temat tych wydarzeń nocnych, co się wydarzyło nam w Polsce. To przede wszystkim gorąca prośba do nas wszystkich jest. Nie siejmy plotek. Nie bawmy się w ekspertów bezpieczeństwa, specjalistów i tak dalej. Zostawmy ten temat naszym fachowcom. Jak widzicie, nawet i politycy się na tyle wystraszyli tej sytuacji, że i pan prezydent robi zebranie, i pan premier robi zebranie, wszyscy ministrowie działają elektrycznie. Dlatego słuchajcie, gorąca prośba jest taka, nie dawajmy materiałów, nie róbmy zdjęć, jak przyjeżdża wojsko, cokolwiek takiego, nic nie umieszczajcie w mediach społecznościowych. Nie dajmy materiału naszym wrogom. Pamiętajcie, jeden filmik, jedno zdjęcie dla specjalistów kacapskiego wywiadu jakiegokolwiek może być w analizie dla nas niebezpieczne. Dlatego na razie przerwę, przejdziemy parę metrów dalej i powiem Wam, gdzie my się znajdujemy w ogóle. To na razie się wyłączam. Hej. Dobra, słuchajcie, znajdujemy się na terenie dawnych fortów, które prawdopodobnie dzisiaj podlegają pod MON, kiedyś podlegały pod Agencję Mienia Wojskowego, może teraz to jest już i grunt prywatny, ale sceneria jest taka, no, adekwatna do naszej sytuacji, bo nasza sytuacja, słuchajcie, jest bardzo niebezpieczna. Nie chcę nikogo straszyć, ale no powiem tak, no mamy wojnę, no w końcu może nasze społeczeństwo się obudzi. 8 dronów lub innych, więcej sztuk nie będę komentował nawet wypowiedzi oficjalnych, ale uważam, że zbombardowany dom i to, co się zaistniało tej nocy, no chyba nam wszystkim już przemawia do rozumu i do rozsądku. Polacy, zbudźcie się, naprawdę się zbudźcie, wojna jest tutaj wzdłuż granic. W 13-14 roku, jak jeździłem na Ukry, do tak zwanej wolnej Ukrainy, tak, konwoje humanitarne i nie tylko, i nie tylko, ale głównie to niebojowe, niepokojowe, nas to nie interesuje, niesienie pomocy. To słuchajcie, wtedy mówiłem każdemu, nie bagatelizujmy tego, co się dzieje na Donbasie, na Ługańsku. To jest 2000 kilometrów od naszych granic, od naszej Warszawy. Jeżeli będziemy bagatelizowali, to wojna przyjdzie pod nasze drzwi, pod nasze okna, pod nasz ten. Każdy się śmiał, każdy co ty gadasz i tak dalej, i tak dalej, tak? Dzisiaj, słuchajcie, mamy wojnę już praktycznie na progu. Przypomnę, od granicy białoruskiej Do Warszawy jest niecałe 200 km w linii prostej, więc Polacy, błagam was, obudźmy się, bo sprawa jest bardzo niebezpieczna. Bardzo. No, a tak, żeby już nie wystraszać, to naprawdę zaufajmy naszym fachowcom, nie politykom, fachowcom. Od munduru, od wszystkiego. Ja mówię już tak, no niech będzie od resortów siłowych. Jak politycy nie będą im przeszkadzać, to chłopaki sobie poradzą, naprawdę. Mamy też i odpowiedni sprzęt, oprogramowania, są na to pieniądze. Uwierzcie, nawet wiem, że nie lubicie pana premiera Tuska, inni nie lubią pana prezydenta Nawrockiego. Ja to rozumiem i tak dalej. Może i mam podobne odczucia, nieważne. Ważne jest w tej chwili, żebyśmy jedność zachowali, bo dotyczy to naszego bezpieczeństwa. Pamiętajcie jedną rzecz. To wam powiem. Dzisiaj wstajecie rano, odwozicie dzieci do szkoły. Jak przyjdzie to coś, czyli wojna, świat zniknie. Już nie wasz świat, mój świat, nasz świat nie będzie już taki sam, jak był do tej pory. Będzie wszystko inne. Jak będzie? Kamień na kamieniu tu nie zostanie. Pamiętajcie, kamień na kamieniu. Na razie operator wyłącz, bo jestem pod emocją. Zrób przebitkę, gdzie się znajdujemy.